Careful music, do ya?
Witam was bardzo serdecznie, kochani. Ja jestem lordoxpsm i zapraszam was na przygodę ze mną w te święta dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące zaraz dwudziesty pierwszy.
Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Ale już zapraszam was do Lingvena i chodźmy. Mm. Już rozpoczęliśmy quest. Otóż tym sposobem rozmawiam z Felicją. Myślałem, że ona w ogóle e, zmarła, jak tam leżała, ale żyje. Rozejrzyj się po waszym tymczasowym obozie.
Well, your faith was strong, but you needed proof.
Kurde, te pierdzielone dialogi tak mnie wkurzają, jest ich tak długo, dużo.
You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you.
Rozprawmy się z olbrzymami. Jak za daleko.
She tied you to the kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah.
Dobra.
Hallelujah.
Teraz chyba można z nią pogadać.
Hallelujah. Hallelujah.
To bezpieczeństwo zażegnane, zapytaj Lingvena, co teraz?
Hallelujah.
A się do namiotów ukryli, skurczy. <coughs> Jak oni to <coughs> robili, że chowali się. Członkowie drużyny przypominają strażnikom Andarum, dla ciebie niestety za kurde, co to leci? Nie ma czegoś normalnego?
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Na przykład farba do włosów Gliss Color prawie czterdzieści.
It's the most beautiful time of the year.
No kurde, co jest?
Toys in every store.
O, coś już takiego bardziej świątecznego, okej.
But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door.
Okay. Ciebie niestety zabrakło magicznego płynu, dlatego musisz przemknąć się nie, niezauważony. Postaraj się trzymać blisko swoich towarzyszy, o ile dasz radę ich rozpoznać.
A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben.
Okej.
Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again.
Nie mam z nimi walk.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
Tak?
There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. It's the sturdy kind that doesn't mind the snow.
Co teraz?
It's beginning to look a lot like Christmas.
Twoja obecność w Andarum Ilami wzbudziła zainteresowanie strażników.
Soon the bells will start, and the Thing that'll make 'em ring is the carol that you sing right within your heart.
Tutaj przecież przyszedłem do Coś głośno. Korzystając z nieobecności mnichów, przeszukajcie świątynię. Okej. Pójdźmy najpierw może pod ołtarz. Tam będzie możliwe, że ciekawie. Może być coś. No i co? O!
It's beginning to look a lot like Christmas.
No i już coś mamy. Mnichów nadal nigdzie nie widać. Przeszukajcie podziemia.
Toys in every store.
Dobra.
But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door.
Hmm, podziemia, tak? Może z Fritzem trzeba pogadać. Kurde, ostatnio wiecie, coś mi się tak zacina ten internet. To już nerwów dostaję. Hmm.
Sure, it's Christmas once more.
Co mogłoby takiego być? Może tutaj coś? Notatka, proszę bardzo. Jednak to nie notatka. Szkoda. Myślałem, że po problemie. Hmm. Coś co takiego znalazł Randers. A, okej. To już. Próbuję odczytać notatkę. Gdzie ja mam tą notatkę? Kurde, no gdzie jest ta notatka? Nie mam tej notatki. Może tutaj. O. Znaleźliśmy coś niesamowitego. Spotkajmy się w... Mam czasu do stracenia, nie wiem. Tam piszę takiego dokładnie. <clears throat> Jeśli udało się rozszyfrować notatkę porozmawiać z Gwenem. <clears throat> Dobra, damy radę. Damy radę. Spróbuj zakraść się do biblioteki Andarum. Aby się tam dostać, koniecznie jest prze... konieczne jest przejście przez magazyn świątyń. Dobrze, no to idziemy. Nie ma problemu. Kurde, co się dzieje z tym netem? Kurde. Nerwów dostaję na tego neta, serio.
Dzień. Dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Penia.
A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie.
Się. Gdzie oni jeszcze są, ci magazynierzy? No Boże. Nikt nie stał jeszcze na przeszkodzie. Ja rozumiem, jakby ktoś stał. Bo już, tak? Jeszcze, kurde. To zabiłem ich z pięciu.
I'm driving home for Christmas.
Gdzie jeszcze są?
Oh, I can't wait to see those faces.
Się pytam, gdzie oni są jeszcze, co?
I'm driving home for Christmas, yeah.
Dobra, tu, o kurde. O Boże.
Well, I'm moving down that line.
Tutaj, tutaj.
And it's been so long. But I will be there. I sing this song
Tutaj są.
to pass the time away.
<clears throat>
Driving in my car, driving home for Christmas.
Teraz mogę?
It's gonna take some time, but I'll get there.
Nie.
Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights all around.
Teraz chyba już można. Widzę, że wszyscy strażnicy już zabici, ale się upewnię. Tak, więc tam musimy iść.
But soon there'll be a freeway, yeah.
Teraz raczej powinniśmy normalnie sobie przejść, bo już wszyscy strażnicy są powybijani.
Get my feet on holy ground.
No mam taką, słuchajcie, nadzieję, no.
So I sing for you.
<clears throat> Bo wkurzę się, jak nie. No to tutaj jest Biblioteka Andarum.
Though you can't hear me when I get through and feel you near me.
No, wchodzimy. I jesteśmy. Jesteście w bibliotece Andarum.
I'm driving home for Christmas.
Spróbujcie dostać się do pomieszczenia z regałem umiejętności Ursusa. Mogły się tu ponownie przydać.
Driving home for Christmas
Dobra.
with a thousand memories.
Gdzie my musimy iść? O.
I take a look at the driver next to me.
Alicja? Co ona tu robi?
He's just the same,
Tam na środek trzeba iść.
just the same.
Poznając życie.
Top to toe in tailbacks.
Niestety nie.
Oh, I got red lights all around.
Mm, no nie zgadłem. No niestety.
I'm driving home for Christmas, yeah. Get my feet on holy ground.
Gdzie to może być?
So I sing.
Okej, po prostu musieliśmy Ursusa o to poprosić. Idziecie do Ursusa i on normalnie was tutaj teleportuje. Gdzieś znowu mnie teleportują. Zawada usłyszała jakiś hałas w krypcie świątyni Andarum. Sprawdźcie, co go spowodowało. Może uda wam się złapać mnicha Geraja. Dalej, dalej, dalej. I co, i co, i co? Wróćcie do obozu. O mój Boże. Wasze obozowisko spłonęło. Porozmawiaj z Lingwenem w jego posiadłości. Moje złote orzechy i punkty doświadczenia. No i na tym questik, kochani, się kończy. Jeśli wam się podobało i pomogłem, to stawcie łapkę w górę. No i wiadomo, dla mm, trzech najlepszych graczy, którzy zostawią komentarz, łapkę w górę, e, są przewidziane nagrody. Za pierwsze miejsce jest jeden M, za drugie miejsce jest rzecz heroiczna, a za trzecie standardowo unikat. Także zachęcam was do tego, zapraszam do oglądania, a ja już się z wami żegnam. Cześć!